Wiesz, może się zdziwisz, ale mimo mojego oczywistego uroku i urody, kiedyś wielu ludzi uważało mnie za potwora. I przez dość długi czas nawet im wierzyłem.
Yo, jeden dziewięć dziewięć sześć, piątego stycznia, trzydzieści lat, patrzę po tym wyniku. Nie było lekko, dzieciństwo w cieniu, więcej pytań niż odpowiedzi w milczeniu. Uczyłem się życia po swojemu sam, czasem za szybko, czasem bez planu. Dziś stoję tutaj, oddycham spokojnie, każdy krok nauczył mnie walczyć godnie. Nie zawsze byłem łatwy w rozmowie, charakter twardy, wiem, boli w głowie. Mamo i tato, jeśli było źle, przepraszam dzisiaj, dorosłem już wiem. Nie umiałem mówić, co czuję w środku, teraz to mówię bez strachu, bez kropek. Dziękuję wam za to, kim jestem dzisiaj, za dom, za serce, za każdy list. Barbara przy mnie to mój cały świat, narzeczona, spokój, miłość, znak. Gdy jest ciężko, trzyma mnie za dłoń, przy niej wiem, że wciąż warto iść w to. Sebastian brat, choć nie z tej krwi, prawdziwy przyjaciel, zwykłe dni. Śmiech i rozmowy do późna nocą, takie relacje naprawdę uczą.
Jest takie przysłowie. Wczoraj to już historia, jutro to tajemnica, ale dzisiaj to dar losu. A dary są po to, żeby się nimi cieszyć.
Muzyka w sercu, ona mnie niesie. Gdy brakowało słów, była w procesie. Pasja mnie trzyma, daje mi sens. Bez niej bym nie był tym, kim jestem. Ukulele Harley Benton, mój dźwięk. Dwa lata razem, pierwszy ten krok. Małe struny, a wielki sens. Uczyły cierpliwości dzień po dniu. Grałem dla siebie, grałem w ciszy. Każdy akord leczył myśli. Serce zostawiłem w prostych nutach. Tam znalazłem spokój nie w skrótach. W dwa tysiące trzynastym musiałem iść, opuścić rodzinę, zmienić swój byt. Nowe twarze, nowa więź, nowa przyjaźń dała mi sens. Nie zapomniałem, skąd pochodzę, ale nauczyłem się iść po swoje. jeden dziewięć dziewięć sześć, piątego stycznia. To moja droga, moje imię, moja prawda, moja prawda.
Grand Prix piątego Ogólnopolskiego Festiwalu Piosenki Osób z Niepełnosprawnościami Niezapomniane Przeboje. Otrzymuje je Damian Targoni. Wielkie brawa.
jeden dziewięć dziewięć sześć, piątego stycznia, trzydzieści lat, patrzę po tym wyniku, nie było lekko, dzieciństwo w cieniu, więcej pytań niż odpowiedzi w milczeniu. Uczyłem się życia po swojemu sam, czasem za szybko, czasem bez planu. Dziś stoję tutaj, oddycham spokojnie, każdy krok nauczył mnie walczyć godnie.